Dla siebie wygodne miejsce. Najlepiej połóż się. Lub jeśli obawiasz się, że zaśniesz, znajdź sobie dla siebie wygodną, siedzącą pozycję. Leżysz bez ruchu, lecz przy każdym wdechu i wydechu twoje ciało porusza się. Jest to zmiana. Jesteś ścieżką łączącą dwa światy, wewnątrz i na zewnątrz. To ścieżka zmiany. Kiedy wdychasz powietrze, podąża ono przez nos, gardło i płuca. Twoje ciało opada i unosi się tak równomiernie i z takim wdziękiem, jak fale, które na przemian przepływają do brzegu i odpływają w tył i przód, z pustki w pełnię, do środka i na zewnątrz. W środku bije twoje serce, twoja krew pulsuje, a rzeka życia jednoczy każdą najmniejszą komórkę twojego ciała. Krew odpływa, po czym wpływa z powrotem do środka. Komórki rozszerzają się i kurczą, mnożąc się i umierając. Zginaj i prostuj palce. Impulsy nerwowe płyną wzdłuż ramion. Wciąż oddychasz. Wdech, wydech. Wdech, wydech.
Nagle zaczynasz być świadoma, że gdzieś głęboko w brzuchu pojawia się pomarańczowe światło, pulsujące przez twoją miednicę, żołądek i genitalia. Pomarańczowe światło płynie pulsującym strumieniem do twoich nóg. Potem wraca w górę przez twoje uda. Ponownie wpływa do twojego brzucha i płynie przez twoje plecy, tak by całe ciało napełnić energią. Jesteś żywa. Jesteś falą ruchu. Nic w tobie nie jest tak naprawdę stałe i nic wokół ciebie. Wszystko ulega ciągłym zmianom w każdym momencie. Każdy dźwięk, każdy promień światła, każdy oddech jest jak pulsowanie. W przód i w tył. Wciąż w ruchu, kołysząc się i unosząc. Strumień ciągłych zmian, który sprawia, że każda chwila jest inna od poprzedniej. Kiedy skończysz tę medytację, zarówno ty, jak i świat będziecie w innym miejscu. Będziecie odmienieni. Przez twoje ciało przepływa rzeka zmian. Poszukaj głęboko w sobie strumieni ruchu i myśli, które podążają w górę i w dół. Otaczają cię i przenikają. Odnajdź je i podążaj za nimi. Pozwól im osiągnąć pełen pęd, uwalniający wszelkie napięcia, na które natrafią. Pomóż im wypływać w szalonym pędzie, kołysząc się do tyłu i do przodu rytmicznym ruchem. Pozwól rytmowi narastać, aż poczujesz chęć wstania.
Jeśli poczujesz potrzebę wstania, zrób to i pozwól swojemu ciału swobodnie poruszać się. Zachwij się na nogach, zakołysz biodrami, zegnij kolana albo po prostu zacznij się bujać. Zawsze staraj się, by strumień energii płynął równo i nieprzerwanie, pamiętając o swoich korzeniach. Kołyszesz się do przodu i do tyłu, do środka i na zewnątrz. Rozprzestrzeniasz się, lecz zawsze potem wracasz do swojego centrum. Poruszasz się wraz z biegiem wody, czasem powoli, jak potężna rzeka, czasem szybko, jak strumień wiosną, czasem zamierasz, jak spokojne jezioro, a czasem wzbierasz, jak fale na morzu. Podnieś rękę i wyobraź sobie strumień wody przepływający przez twoje ciało. Poczuj, jak mokry płyn spływa po twoich plecach, pośladkach, palcach u nóg. Pomyśl o wodzie spływającej z nieba, pieszczącej góry, biegnącej strumieniem do przeróżnych zbiorników. Wyobraź sobie, że woda spada na ciebie, tak jak deszcz pieści twoje ciało. Podąża strumieniem ku twojej miednicy i wzdłuż twoich nóg, aż dotrze w dół i zmiękczy ziemię.
Jesteś deszczem, bez wysiłku płynącym z nieba na ziemię. Jesteś wieloma kroplami, kiedy twoje myśli wypływają z umysłu. Fale płynące w tobie unoszą się i poruszają nieznacznie. I coraz szybciej, w miarę jak opadają w dół, spływając kaskadą po szczytach ziemi. I znów powoli, ześlizgując się wężowym ruchem do rozległych dolin pełnych Twoich żyznych pól. Harmonijnie unosisz się i opadasz na morskich falach, przyciągana przez księżyc, wirująca w tańcu ciemności i światła. Twoje rozległe i głębokie oceany są pełne życia. Twoja namiętność opuszcza ciało, rozlewa się na brzegu i powraca do ciebie. Zachłannie spijasz wszystkie zmiany wokół siebie, przyciągając je głęboko do środka, podczas gdy twoje życie unosi się i opada do środka i na zewnątrz. Oddychasz. Sięgasz daleko poprzez głębokie wdechy i wydechy. Dotykasz. Odnajdujesz swoje ciało. Uczucie to przenika przez skórę do twojej dłoni. Uczucie znane tylko tobie. Twoja dłoń zagłębia się w zakamarki ciała i podąża za ruchem. Kołyszesz się w rytm zmysłowości własnego dotyku.
Wewnątrz rozniecasz emocje, które wirują, pragną, unoszą się i tętnią życiem. Sięgają daleko, dotykają i wznoszą się, stając się ruchem. Fale zmieniają się, woda płynie, wpływa, wypływa. Jesteś sama, choć wokół jest wielu innych. Oni też unoszą się i opadają, zmieniają się i dotykają, i pragną. Powolnymi ruchami dołączasz do nich, pragnąc połączenia, zjednoczenia, przeżycia czegoś nowego. Twoje dłonie pragną dotykać, przyciągać do siebie ocean, poczuć strumień innych fal, przenikających się nawzajem z twoimi. Twój brzuch staje się ciężki, budzi się twoja płeć, pragniesz dotyku i sięgasz daleko, poza siebie. Znajdujesz inną siebie, różną, a jednak taką samą. Poznając siebie, zaczynasz się ze sobą stapiać. Ruch w tobie narasta, unosi cię, wyraża, manifestuje, pieści. Twoja namiętność zbiera na falach oceanu, rozbija się o brzeg i daje ci spełnienie. Woda unosi się i opada, przenika, oczyszcza i uzdrawia. Płynąc z każdą tęsknotą, każdym ruchem, każdym oddechem. W ekstazie zjednoczenia łączysz się, stając się jednością z sobą samą i jednością z inną istotą.
Wirujesz w tańcu i wznosisz się i opadasz i spoczywasz w bezruchu. Jesteś wodą, esencją wszelkiej formy, lecz sama nie masz formy. Jesteś punktem, z którego wypływa każdy kierunek. Jesteś też strumieniem. Jesteś tym, która czuje i tym, która się porusza. Jesteś tym, która obejmuje inną istotę. Płyń, płyń, niech twoja dusza wyruszy w podróż w dół rzeki życia. Weź głęboki wdech, poczuj, jak wdech jeszcze rozszerza twoją świadomość, a z wydechem zacznij powoli wracać do tu i teraz. Poruszasz palcami stóp i dłoni. Powoli otwórz oczy i wróć do tu i teraz.